To jest fajne.
No wiadomo. Powiedz mi, w teledysku Babilonem chciałeś pokazać problemy Romów, prawda, we Wrocławiu. To jest teledysk, który naprawdę jest... Oglądałem go i powiem ci, że jest wielkim dla mnie zaskoczeniem, bo naprawdę nie wygląda na to, że on jest we Wrocławiu nagrywany, ale nie do tego zmierzam. Zmieniło się coś od czasu, w którym nagrałeś ten teledysk dla tych mieszkańców, dla nich?
Trochę się zmieniło,
Poprawił im się status w ogóle życia?
ale sytuacja jest bardzo skomplikowana i cały czas tak naprawdę ciągnie. A razem z ekipą filmową Dirt Video i z ludźmi, którzy pomagają tym ludziom, chcieliśmy zwrócić po prostu na to uwagę i właśnie zarówno wygląd tego teledysku, bo dużo ludzi pyta się, gdzie to było nagrane. Gdzie to było nagrane w Indiach, gdzie to było nagrane na Jamajce, gdzie to było nagrane. Nie, to było nagrane we Wrocławiu. Na tle budynków, wiesz o co chodzi, wieżowców, które stoją i tam jest, wiesz, piękne osiedle.
Praktycznie...
I o to chodzi, że zwrócić uwagę na świat takich kontrastów, że nie musisz włączyć National Geographic, żeby zobaczyć skrajną, skrajną biedę. To masz jakby że to jest obok ciebie, dosłownie po drugiej stronie ulicy.
No tak, z tego co ja
Tylko ludzie tego na to nie chcą patrzeć, prawda?
tam jest naprawdę prądu nie ma, wody bieżącej tak naprawdę.
Wiesz o co chodzi? Nie, nie. I wiesz, ludzie żyjemy teraz żyjemy w takich czasach, że bardzo łatwo się jest odwrócić od czegoś, co ci jest niewygodne.
Mhm.
Prawda? Wybierasz jakby co, na jaki świat chcesz patrzeć, prawda?
Czy chcesz dostrzegać problemy?
No, czy chcesz dostrzegać problemy, czy nie chcesz dostrzegać problemu. Mam nadzieję, że chociaż że tym tematem, tym teledyskiem zwróciłem uwagę chociaż na właśnie szerzej pokazać problem tych ludzi. To jak ktoś się do tego ustosunkowuje i jakie ma poglądy na ten temat, się nie musi ze mną zgadzać, wiesz. Chodzi o to, żeby zaczepić taką iskrę do myślenia i wyrobić jakieś swoje zdanie na ten temat, żeby ktoś zaczął skłonić do myślenia po prostu.
Mhm. Powiedz mi, Mesajah, to nie jest, wiesz, jedna typowa osoba, z którą jeździ naprawdę kilku chłopa. Jest was, z tego co wiem, łącznie, wiesz, z ekipą około 13, 15 albo 13 osób, prawda?
Tak, no 13 ludzi, no.
Nie dochodzi do was, wiesz, mężczyźni jak jeżdżą, to jakieś spięcia zawsze muszą być. Jak sobie, wiesz, odreagowujecie jakieś stresy, kręgle, nie wiem, jakieś kopanie piłki, każdy jakoś to inaczej, wiesz, odreagowuje, no bo jednak spędzacie w tej przysłowiowej puszce, czy wiesz, no
<laughs> Mamy też dwie dziewczyny. To też jest taki pierwiastek, który odchamia troszkę. <laughs>
tak, no ale wiesz, spędzacie i w studiu razem czas, i na koncertach, i w samochodzie, i w hotelach.
Mhm.
No jesteście dla siebie jak rodzina. Można tak to określić, prawda?
No tak, prawda jest, no.
No ale musicie jakoś odreagowywać. Macie jakieś takie swoje sposoby?
No każdy spędza swój czas wolny, to wiesz, jak jesteśmy, jak Czas wolny nie spędzamy już ze sobą, bo już mamy tyle siebie cały czas, że ostatnio nawet nie ma tego czasu wolnego za bardzo.
No wiadomo, no.
No wiesz, życie w trasie trochę jest takie specyficzne. Można pograć w piłkę, jeżeli akurat koło sceny jest gdzieś boisko, nie? Więc jakby odreagowuje się to w rzadkich wolnych chwilach w sposób niezaplanowany totalnie.
A zdarza wam się taka sytuacja, jak dzisiaj przyjechaliście do Skawiny i okazało się, że wasz gitarzysta ma tutaj kuzyna, który, no, jak nie patrzeć, połowę Polski przejechał, żeby tutaj się osadowić i nagle okazuje się, że nie widzieli się od dzieciństwa i nagle spotykają się tutaj na koncercie.
Dużo mamy takich sytuacji. No nawet w Jeleniej Górze ostatnio graliśmy, ja tam mam bardzo dużą rodzinę i to jest tak, że zawsze w jakimś miejscu ktoś ma jakichś swoich bliskich i to też jest taki troszkę... Normalnie nikt by na to nie miał czasu właśnie, żeby odwiedzić albo daleką rodzinę, albo starych znajomych, a może dla bliskich znajomych, czy tacy taki, co są na miejscu, w twoim mieście rodzinnym, może czasem brakuje czasu, a za to pielęgnuje się też te takie znajomości na odległość, czasem mi się wydaje.
Powiedz mi, mówię, koledzy twoi ostrzegali, mówią do mnie tak. Tylko nie zapytaj się przypadkiem, czym dla niego jest reggae, bo automatycznie zakończy wywiad. Tak bardzo drażni cię już pytanie, zadawane pewnie przez setki osób.
To jest taki syndrom nieprzygotowanego dziennikarza. Jak słyszę, dlaczego reggae, to już wiem, że coś jest nie tak.
Mhm.
Że on pewnie nawet nie ma pojęcia, kim ja jestem. No, jest parę takich pytań. Jest parę takich pytań. Słucham?
Że czasowo już ten.
Ale tam jeszcze moja ekipa się rozkłada.
Okej, już
Ja mam pełen luz jeszcze. Tak. Jest taki zestaw pytań, który naprawdę powala na kolana. No, na przykład w jaki sposób poznałem się z Paxsonem, który jest moim bratem. No to w tym momencie jest no śmieszna sytuacja. No nie wiem, po co są takie wywiady.
może na siłę, tak? No, żeby wypromować, w cudzysłowie promować może siebie, może nie artysta, ale siebie chcą pokazać, że coś wiedzą.
Nawet nie wiem, no. Wolę, wiesz, fajnie jak na przykład przychodzi taki człowiek jak ty i ma jakieś konkretne pytania i widać, że spędził chwilę czasu, zanim poszedł do swojej pracy, rozumiesz? Jakoś się przygotował.
Coś tam, powiem szczerze, no coś tam starałem się poczytać, zobaczyć, zorientować się.
<laughs> Wiesz, jakby cenię sobie ludzi, którzy po prostu szanują swoją robotę, wiesz, tak samo jak ja tu przyjechałem dzisiaj grać i spędzam bardzo dużo czasu swojego życia na to, żeby było to jak najlepsze. Jak to wychodzi, no to nie mi to jest ocenić, prawda? Ale wiesz, jak coś robisz, to rób to dobrze. Dlatego nie lubię czegoś takiego, że jak ktoś przychodzi i wali mi zestaw takich trzech pytań po prostu beznadziejnych, no to sorry, ale no chcesz być dziennikarzem, no to bądź dziennikarzem, a nie, wiesz, karykaturą jego, nie?
Dokładnie.
I nie nazywaj się dziennikarzem wtedy. <laughs> Rozumiesz?
No tak. Troszkę ludzi się przewinęło przez twój zespół. Było troszkę zmian. Uważasz, że na lepsze?
Bardzo dużo, no. Tak.
Ale jeżeli miałbyś współpracować z którymś z ludzi, którzy już miałeś, byliby tacy, trafiłbyś się ktoś?
Oczywiście, że tak. Czasem niektóre zmiany były takie, że wynikały bezpośrednio. Nie było żadnych spięć większych. Po prostu to było, wiesz, no, życie pisze różne scenariusze, nie pisze muzyków, po prostu. No i życie, no. Nie wiem, jak to powiedzieć. W każdym razie ta ekipa, która jest teraz, mam nadzieję, że zostanie, bo naprawdę jest, wszystko działa tak, jak powinno.
Mhm. Jeździcie często na trasę z Cleo, z Donatami.
Znaczy, często.
Często. Słyszałem, że zdarzało wam się bodajże.
Parę razy, no. To może wynika też z tego, że mamy wspólnego menadżera.
No ostatnio mieliście chyba Berlin. No właśnie.
Tak. A to w ogóle jest totalnie...
No tak, to są dwa zupełnie różne gatunki muzyczne, a mimo to, z tego co wiem, fajną ekipę tworzycie. Dogadujecie się, spędzacie też czas ze sobą.
Ja właśnie, kurczę, powiem ci, że to, że gramy na przykład koncerty, teraz my graliśmy 3 dni koncerty razem, ale mało się widzieliśmy, bo jakby no czas na to nie pozwala, wiesz, jak kończysz koncert w jednym mieście o 22, a na drugi dzień masz próbę o 10 rano, 450 km dalej, no to powiem ci, że czasu na rozmawianie jest tyle, a na spanie jeszcze mniej.
Mhm.
Więc jest to taka opcja, że wiesz, godziny prób są w innych momentach, godziny koncertów są w innych momentach, każdy wykorzystuje każdą sekundę na to, żeby się jakośkolwiek zregenerować. Więc tutaj tu nie jest rock and roll, wiesz.
Dobra, a powiedz mi tak już na sam koniec, co chciałbyś powiedzieć mieszkańcom Skawiny tuż przed koncertem, albo...
<laughs> Więcej uśmiechu i życzliwości dla ludzi. To jest bardzo mało, a tak wiele.
Dziękuję. Dziękuję ci bardzo za wywiad. I życzę wszystkiego co najlepsze, wiadomo.
I nawzajem.
Dziękuję ci bardzo.
Słuchaj, ja cię teraz proszę tak oczywiście o